Aleksander Nowak żył w świecie precyzyjnie skalibrowanych kątów prostych i chłodnego, polerowanego chromu. Jego życie, podobnie jak jego apartament na ostatnim piętrze szklanego wieżowca, było arcydziełem minimalistycznego designu imponujące z daleka, ale pozbawione ciepła i komfortu z bliska. Był prezesem jednej z największych firm technologicznych w kraju, człowiekiem, którego decyzje wpływały na rynki i którego nazwisko szeptano z mieszaniną podziwu i strachu. Jednak w ciszy swojego domu, pośród dzieł sztuki wartych fortunę i mebli, które wyglądały, jakby nigdy nie były używane, Aleksander był jedynie cieniem mężczyzny. Od śmierci żony rok wcześniej, jego świat skurczył się do dwóch wymiarów: pracy, która pochłaniała go bez reszty, i pustki, która po niej zostawała. Były jeszcze dzieci. Bliźnięta, Zosia i Staś. Sześcioletnie duchy nawiedzające sterylne korytarze jego posiadłości. Kochał je w sposób abstrakcyjny i odległy, tak jak kocha się idee, a nie żywe, oddychające istoty. Zapewniał im wszystko, co można było kupić za pieniądze, najlepsze nianie, prywatnych nauczycieli, zabawki, które mogłyby wypełnić cały sklep. Ale nigdy nie dawał im siebie. Ich śmiech, jeśli w ogóle się pojawiał, był cichy i zduszony, jakby bali się zakłócić idealny porządek domu. Zosia, od dnia pogrzebu matki, prawie w ogóle nie mówiła. Komunikowała się szeptem lub gestami, a jej wielkie, smutne oczy zdawały się patrzeć na świat przez niewidzialną szybę. Pewnego wtorku jego asystentka, kobieta o żelaznej woli, praktycznie wyrzuciła go z biura. Dzieci mają dzisiaj występ w szkole. Musi pan tam być. Wszystko inne zostało odwołane. Aleksander poczuł irytację. Występ? Kolejne przypomnienie o świecie, którego nie rozumiał. Z westchnieniem rezygnacji pojechał do szkoły. Siedział w ostatnim rzędzie audytorium, czując się obco wśród roześmianych rodziców. Jego dzieci stały na scenie, małe i zagubione. Nie śpiewały. Po prostu stały, a Zosia kurczowo trzymała brata za rękę. To był widok tak bolesny, tak namacalny w swojej porażce, że Aleksander poczuł coś, czego nie czuł od dawna, ostry, kłujący wstyd. Po występie, zamiast wracać do domu, impulsywnie zabrał je do pobliskiego parku. Niania miała wolne, a on nie potrafił znieść myśli o powrocie do tej głuchej ciszy. Usiedli na ławce. Dzieci bawiły się w milczeniu kamykami, a on wyciągnął telefon, uciekając w znajomy świat wykresów i maili. Był tak pochłonięty, że nie zauważył zbliżającej się kobiety. Ewa przyszła do parku z mieszaniną rozbawienia i nerwowości. Jej przyjaciółka rzuciła jej wyzwanie umówić się z kimś z aplikacji randkowej, gdzie maksymalny budżet na spotkanie wynosił dwadzieścia złotych. To odfiltruje wszystkich pozerów, śmiała się przyjaciółka. Mężczyzna, z którym się umówiła, nazywał się Alex. Jego zdjęcie profilowe było niewyraźne, jakiś mężczyzna na ławce w parku. W opisie stało tylko: samotny ojciec, próbujący odnaleźć się na nowo.
Ewa, artystka ledwo wiążąca koniec z końcem, poczuła ukłucie sympatii. Zobaczyła go z daleka. Samotny mężczyzna na ławce, dwoje cichych dzieci u jego stóp. Pasował do opisu. Podeszła bliżej, z uśmiechem przygotowanym na ustach. Alex, prawda? Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko kawie z termosu i kanapkom z serem. Musimy zmieścić się w budżecie pięciu dolarów, pamiętasz? Aleksander podniósł wzrok z nad telefonu, kompletnie zbity z tropu. Ta kobieta, z rozwianymi przez wiatr włosami i plamką farby na policzku, patrzyła na niego z ciepłym, żartobliwym błyskiem w oku. Pięć dolarów? Budżet? Przez chwilę myślał, że to jakaś ukryta kamera albo próba oszustwa. Ale jej uśmiech był tak szczery, jej postawa tak pozbawiona pretensji, że po prostu zamarł. I wtedy stało się coś niezwykłego. Zosia podniosła głowę i spojrzała na Ewę. Nie z lękiem, ale z ciekawością. Staś zrobił to samo. Zamiast ją spławić, zamiast wyjaśnić absurdalną pomyłkę, Aleksander usłyszał, jak mówi, kawa z termosu brzmi świetnie. Nie wiedział, dlaczego to zrobił. Może to była chwila buntu przeciwko jego ułożonemu życiu. A może to był sposób, w jaki jego dzieci na nią patrzyły, jakby po raz pierwszy od roku zobaczyły promień słońca. Ewa usiadła obok niego, nie przejmując się jego drogim garniturem. Wyjęła termos i dwie kanapki zawinięte w woskowany papier. Mówiła o swojej pracy, o tym, jak trudno jest być ilustratorką, o śmiesznych rzeczach, które widziała tego dnia w mieście. Mówiła swobodnie, zakładając, że on jest kimś takim jak ona, człowiekiem, który liczy każdy grosz. A Aleksander słuchał. Po raz pierwszy od lat nie myślał o kwartalnych raportach i cenach akcji. Największy cud wydarzył się jednak, gdy Ewa zwróciła się do dzieci. Nie próbowała ich na siłę zagadywać. Po prostu wyjęła z torby mały szkicownik i ołówek. Zaczęła rysować. Wiewiórkę skaczącą po gałęzi, psa goniącego za piłką, a potem portrety Zosi i Stasia, nadając im w rysunku uśmiechy, których nie mieli na twarzach. Dzieci podeszły bliżej, zahipnotyzowane. Zosia wyciągnęła mały palec i dotknęła papieru, w miejscu, gdzie Ewa narysowała jej uśmiech. A potem, cichym jak szept wiatru głosem, powiedziała jedno słowo, ładne. Aleksander poczuł, jak coś w jego piersi pęka. To słowo, ten jeden cichy dźwięk, był głośniejszy niż wszystkie dzwonki na giełdzie. Patrzył na Ewę, na jej skupioną twarz i zręczne dłonie i po raz pierwszy od śmierci żony poczuł coś innego niż pustkę. To było coś na kształt nadziei. Gdy Ewa zbierała się do odejścia, mówiąc, że to była najlepsza pięciodolarowa randka w jej życiu, Aleksander działał pod wpływem impulsu, który zaszokował jego samego. Potrzebuję pomocy, powiedział, a jego głos był bardziej szczery niż kiedykolwiek.
Z dziećmi. Moja niania właśnie zrezygnowała. One cię polubiły. Zapłacę ci. Niedużo, ale... Urwał, zdając sobie sprawę z absurdu sytuacji. On, człowiek, który mógłby kupić całą tę dzielnicę, udawał biedaka. Ale nie mógł się powstrzymać. Chciał, żeby została. Chciał, żeby została dla niego i dla dzieci, a nie dla jego pieniędzy. Ewa spojrzała na smutne twarze bliźniąt, a potem na niego. Widziała w nim nie milionera, ale zmęczonego, samotnego ojca, który ledwo sobie radzi. Jej serce zmiękło. Dobrze, zgodziła się. Spróbujmy. Ten jeden błąd, ta jedna pomyłka na parkowej ławce, zapoczątkowała rewolucję w sterylnym świecie Aleksandra Nowaka. Ewa wprowadziła się do domku dla gości, który był większy niż jej całe mieszkanie, ale przyjęła to za dobrą monetę, myśląc, że to pewnie spadek po zamożniejszych krewnych jej pracodawcy. Wniosła ze sobą zapach farb terpentynowych, nieład i, co najważniejsze, śmiech. Aleksander obserwował ją z ukrycia, z zaszklanych ścian swojego gabinetu. Widział, jak uczy dzieci malować palcami na tarasie, nie przejmując się plamami na drogocennym kamieniu. Słyszał, jak czyta im bajki, modulując głos i odgrywając wszystkie postacie. Widział, jak Zosia i Staś powoli wychodzą ze swoich skorup. Zaczęli się śmiać, głośno i bez skrępowania. Zosia zaczęła mówić, najpierw pojedyncze słowa, potem całe zdania. Opowiadała Ewie o swoich snach i o tym, jak tęskni za mamą. Aleksander czuł mieszankę zazdrości i głębokiej wdzięczności. Był zazdrosny, że to obca kobieta potrafiła dotrzeć do jego dzieci w sposób, w jaki on nigdy nie potrafił. Ale był też wdzięczny, bo przywróciła życie jego domowi. Zaczął wracać wcześniej z pracy, tylko po to, by usłyszeć ich śmiech. Czasami siadał z nimi do kolacji, nie i milczący, ale obecny. Ewa traktowała go jak równego sobie, czasami strofując go za spędzanie zbyt wiele czasu przy telefonie. A on, ku swojemu zdziwieniu, pozwalał na to. Pewnego wieczoru Ewa zastała go w kuchni, gdy bezradnie wpatrywał się w zawartość lodówki. Co, prezes wielkiej korporacji nie potrafi zrobić sobie kanapki? Zapytała z uśmiechem. Aleksander zamarł. Skąd wiedziała? Okazało się, że zobaczyła jego zdjęcie w magazynie biznesowym, który zostawił jeden z jego gości. Poczuła się oszukana i zraniona. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Bawiłeś się mną? Udawałeś kogoś, kim nie jesteś? Wtedy Aleksander po raz pierwszy odważył się być całkowicie szczery. Opowiedział jej o swojej samotności, o poczuciu winy po śmierci żony, o tym, jak zamknął się w pracy, bo nie wiedział, jak być ojcem. Nie udawałem biednego, powiedział cicho.
Udawałem kogoś, kto czuje. A ty, ty sprawiłaś, że zacząłem czuć naprawdę. Bałem się, że jeśli dowiesz się, kim jestem, wszystko się zmieni. Że będziesz patrzeć na mnie przez pryzmat pieniędzy, jak wszyscy inni. Jego wyznanie przełamało jej gniew. Zobaczyła w jego oczach nie arogancję milionera, ale strach małego chłopca. Zrozumiała, że jego bogactwo było dla niego taką samą klatką, jak dla niej jej bieda. Została. Ale od tego dnia ich relacja zaczęła się zmieniać. Nie była już tylko nianią. Stała się jego powierniczką, przyjaciółką, kimś, kto widział prawdziwego Aleksandra pod maską prezesa. Spokój nie trwał jednak długo. Na scenę wkroczyła Izabela, siostra zmarłej żony Aleksandra. Była kobietą zimną i wyrachowaną, która od zawsze zazdrościła siostrze bogactwa i pozycji. Po jej śmierci uznała, że ma prawo do części tego dziedzictwa. Zaczęła regularnie odwiedzać dom, krytykując wszystko od wychowania dzieci po obecność Ewy, którą nazywała przypadkową artystką o wątpliwej moralności. Izabela widziała, jak dzieci rozkwitają pod opieką Ewy i jak Aleksander powoli wraca do życia. To niweczyło jej plany. Potrzebowała go słabego i pogrążonego w żałobie, aby móc przejąć kontrolę. Postanowiła działać. Pewnego dnia do drzwi zapukał pracownik opieki społecznej. Izabela złożyła oficjalny wniosek o odebranie Aleksandrowi praw rodzicielskich, oskarżając go o zaniedbanie emocjonalne i narażanie dzieci na niebezpieczeństwo poprzez zatrudnienie niesprawdzonej opiekunki. Dla Aleksandra był to cios prosto w serce. Wszystkie jego demony powróciły. Poczucie winy, strach, że nie jest wystarczająco dobrym ojcem. Przez chwilę chciał się poddać, użyć swoich pieniędzy i armii prawników, by zmiażdżyć Izabelę. Ale Ewa go powstrzymała. Nie możesz walczyć z nią jej bronią, powiedziała. Musisz walczyć sercem. Musisz pokazać im, jakim jesteś ojcem teraz, a nie jakim byłeś rok temu. To był punkt zwrotny. Aleksander zrozumiał, że nie chodziło o wygraną w sądzie, ale o udowodnienie sobie i swoim dzieciom, że się zmienił. Rzucił wszystko. Przez następne tygodnie jego praca zeszła na drugi plan. Cały swój czas poświęcił Zosi i Stasiowi. Odrabiał z nimi lekcje, budował zamki z klocków, uczył się ich ulubionych piosenek. Ewa była przy nim, wspierając go i pomagając mu nawiązać prawdziwą więź z dziećmi. Po raz pierwszy w życiu czuł się jak prawdziwy ojciec. Nadszedł dzień rozprawy. Sala sądowa była zimna i onieśmielająca. Prawnik Izabeli malował obraz Aleksandra jako zimnego, nieobecnego pracoholika, który kupuje miłość dzieci drogimi prezentami.
Przedstawił zdjęcia jego pustego domu sprzed przybycia Ewy, zeznania zwolnionych nianiek. Wyglądało to źle. Aleksander czuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Kiedy został wezwany na świadka, spojrzał na Ewę i na swoje dzieci, siedzące w pierwszym rzędzie. Wziął głęboki oddech i zaczął mówić. Nie bronił się. Nie atakował. Mówił prawdę. Tak, byłem złym ojcem, przyznał, a jego głos drżał. Byłem nieobecny. Pogrążony we własnym bólu, nie widziałem bólu moich dzieci. Myślałem, że pieniądze mogą załatać każdą dziurę, ale byłem w błędzie. Największą dziurę miałem w sercu. Opowiedział o tym, jak spotkanie z Ewą, pomyłka w parku, otworzyła mu oczy. Jak dzięki niej na nowo uczył się być ojcem. Nie proszę sądu o łaskę. Proszę o szansę, by naprawić swoje błędy. O szansę, by dać moim dzieciom ojca, na jakiego zasługują. Jego szczerość poruszyła wszystkich w sali. Ale decydujący moment miał dopiero nadejść. Sędzia, mądra, starsza kobieta, postanowiła porozmawiać z dziećmi na osobności, w swoim gabinecie. Aleksander i Ewa czekali na korytarzu, trzymając się za ręce. To była najdłuższa godzina w ich życiu. Kiedy drzwi się otworzyły, sędzia miała w oczach łzy. Wezwała wszystkich z powrotem na salę. Pani Izabelo, zwróciła się do ciotki. Pani wniosek opiera się na trosce o dobro dzieci. Zapytałam więc dzieci, gdzie czują się bezpieczne i kochane. Zrobiła pauzę, a w sali zapadła absolutna cisza. Staś powiedział mi, że tata nauczył go budować najlepsze rakiety z kartonu. A Zosia? Sędzia spojrzała na dziewczynkę. Zosia, która według pani dokumentacji medycznej cierpi na mutyzm wybiórczy, opowiedziała mi całą bajkę. O królu, który zgubił się w ciemnym lesie, i o dobrej wróżce, która pokazała mu drogę do domu, do jego dzieci. A kiedy zapytałam ją, kim jest król i wróżka, odpowiedziała bez wahania, to mój tatuś i moja Ewa. Jesteśmy rodziną. Młotek sędziego uderzył, oddalając wniosek Izabeli. To był koniec. Izabela wyszła z sali z twarzą wykrzywioną furią. A Aleksander padł na kolana i przytulił swoje dzieci tak mocno, jak nigdy dotąd. Płakał, nie wstydząc się łez. Ewa objęła ich wszystkich, tworząc krąg ciepła i miłości. W tym surowym, formalnym miejscu, na oczach wszystkich, narodziła się nowa rodzina. Rok później dom Aleksandra Nowaka nie przypominał już muzeum.
Na ścianach wisiały dziecięce rysunki, na dywanie leżały klocki, a z kuchni unosił się zapach ciasta jabłkowego, który Ewa piekła razem z Zosią. Aleksander wracał do domu każdego dnia o piątej. Jego firma nadal prosperowała, ale on znalazł nowy, ważniejszy cel. Pewnego sobotniego popołudnia siedzieli w ogrodzie. Staś i Aleksander składali skomplikowany model samolotu, a Zosia i Ewa malowały pejzaż. Śmiech dzieci unosił się w powietrzu, mieszając z zapachem kwiatów. Aleksander spojrzał na Ewę, która uśmiechała się do niego znad sztalugi. Podszedł do niej i objął ją. Wiesz, szepnął, to wszystko zaczęło się od pomyłki i pięciu dolarów. Ewa pocałowała go. To nie była pomyłka, odpowiedziała cicho. To było przeznaczenie. Musiałeś stracić wszystko, by zrozumieć, co jest naprawdę cenne. Aleksander spojrzał na swoje roześmiane dzieci, na kobietę, którą kochał, na dom, który wreszcie stał się domem. Zrozumiał, że był najbogatszym człowiekiem na świecie, ale jego prawdziwa fortuna nie miała nic wspólnego z kontem w banku. Jego prawdziwym skarbem była rodzina, którą odnalazł dzięki najszczęśliwszemu błędowi w swoim życiu.